Podstawowych obiektów przemysłowych są napędy prądu przemiennego. Można te napędy automatyzować na różny sposób. Podstawowy układ to układ ze starterem. Nie jest to układ tylko o znaczeniu historycznym. Stosowane są te napędy do dzisiaj. Taki układ mamy tutaj przedstawiony. Tu mamy faktyczny starter i ten starter steruje nie silnikiem wielobiegowym, ale modelem zbudowanym z silniczka prądu stałego. Urządzenie wymaga załączenia zasilania i wybrania trybu pracy. Może być wyłączone, może być tryb zdalny i może być tryb lokalny. W trybie lokalnym sterowanie przyciskowe uruchamia napęd, silnik zaczyna pracować i sygnalizowany jest pierwszy bieg. Możemy przejść przyciskowo na drugi bieg, możemy napęd zatrzymać. No, działanie elementarne, ale nie wyobrażamy sobie, żeby ktoś teraz przy schodach ruchomych z takim napędem, czy przy podajniku produktów w fabryce, gdzie produkty jadą w nieregularnym rytmie, raz wolniej, raz szybciej, żeby ktoś stał tym sterował. Mamy do tego układ nadrzędny. Jeżeli chcemy zbudować układ nadrzędny ze sterownika swobodnie programowalnego, żaden program, można to ująć ładnie jako układ sterowania sekwencyjnego w kategoriach stanów, przejść, zmiennej stanu, tak żeby mieć wszystko ładnie uporządkowane i przygotowane do pracy ze SCADą czy z panelem operatorskim. Co innego, gdy mamy do dyspozycji tylko przekaźniki programowalne. Bardzo dobre urządzenia, od lat stosowane, rozwijane, ale programowane trochę inaczej niż sterowniki Siemensa dowolnej generacji, czy urządzenia SAI, czy Rockwella, Omrona. Inaczej się je trochę programuje, inaczej działają. No ale mamy taką sytuację, że chcemy taki napęd zautomatyzować przy pomocy właśnie tych przekaźników programowalnych. Tu jest to zrealizowane i działa to w taki sposób, że mamy dwa przekaźniki. Ten przekaźnik służy jako zadajnik i sygnalizator stanu urządzenia, a ten służy jako urządzenie przetwarzające dane. Przełączę się teraz na starterze na sterowanie remote, zdalne i spróbuję sterować teraz tym napędem, żeby może tak to było widać i to poproszę, tym napędem zdalnie. Mam tutaj możliwość uruchomienia przyciskowego zdalnego. Napęd się uruchomił. Załączę drugi bieg.
Pracuję na drugim biegu. Jeżeli teraz zdejmę sygnał z czwartego wejścia, tutaj jest inne połączenie, przez styk normalnie zamknięty, stop uzyskujemy przez rozłączenie obwodu. Pali się tylko lampa sygnalizująca zdalne sterowanie i stąd mogę sterować tym urządzeniem. Wyłączę i jak wygląda to w oprogramowaniu. Układ oprogramowany jest przy pomocy LOGO Soft Comfort wersja na Windows 10 i układ obejmuje programator, logo, który zajmuje się sterowaniem i logo, które służy jako interfejs. One są połączone siecią Industrial Ethernet, protokół S7 Connection i zadeklarowane jest połączenie Connection, które powoduje przenoszenie stanów wejściowych na wyjścia tego sterownika oraz rozkazów zadawanych przez wejścia na flagi tego sterownika. Program jest zapisany w postaci schematu blokowego. No i to jest tutaj dosyć uciążliwe zrobienie układu sekwencyjnego, który korzysta z pamięci stanu 0, stanu 1, stanu 2, czyli zatrzymany, wolno, szybko i przez przejścia załączające i kasujące stany urządzenia. Funkcje wyjściowe są też tutaj ujęte. Na sterownikach swobodnie programowalnych wszystko wykonuje się znacznie prościej, ale tutaj, jak się okazuje, można to też skutecznie wykonać. To wszystko.